Herb Kielc nadał miastu biskup krakowski. Odpowiedź A.
Tak brzmiało pierwsze pytanie drugiej edycji Wielkiego Testu Wiedzy o Kielcach, który odbył się w minioną sobotę w Kieleckim Centrum Kultury. Blisko sto pięćdziesiąt osób przyszło sprawdzić swoją wiedzę na temat naszego miasta. Głównym organizatorem konkursu było Stowarzyszenie Młodzi Demokraci.
Pomysł samego Wielkiego Testu Wiedzy o Kielcach powstał około dwóch lat temu. Pomyśleliśmy sobie jako stowarzyszenie, które organizowało różne akcje, między innymi i społeczne, i charytatywne, i troszeczkę polityczne. Myśleliśmy sobie, że warto byłoby zrobić wydarzenie, które promowałoby wiedzę o Kielcach wśród Kielczan. No i tak właśnie wpadliśmy na pomysł zorganizowania Wielkiego Testu Wiedzy o Kielcach.
Wśród uczestników Wielkiego Testu można było zobaczyć przedstawicieli każdej grupy wiekowej. Organizatorzy nie zapomnieli również o znanych Kielczanach, dla których przygotowano specjalną grupę V I P. A wśród V I P-ów można było dostrzec między innymi radnych miasta Kielce czy prezesów największych firm działających w naszym regionie. Zarówno grupa V I P, jak i pozostali uczestnicy musieli odpowiedzieć na czterdzieści pytań. Każde pytanie miało cztery warianty odpowiedzi, zaś decyzję, który wariant jest poprawny, trzeba było podjąć w ciągu piętnastu sekund. Pytania, które przygotował między innymi Jan Główka, dyrektor Muzeum Historii Kielc, dotyczyły zarówno wydarzeń aktualnych, jak i historii naszego miasta. Uczestnicy musieli odpowiedzieć na przykład na pytanie dotyczące długości ulicy Sienkiewicza czy roku zakończenia budowy dworca P K S. Po zakończeniu konkursu większość zawodników była zdania, że poziom testu był naprawdę wysoki, a niektóre pytania sprawiły im pewne trudności.
dwadzieścia lat nie mieszkałem w Kielcach, więc trochę dużo zapomniałem, ale tak starałem się. No, no. Najtrudniejsze chyba, chyba te pytania o historii. Takie bardzo były blisko daty jedne drugich.
Był bardzo trudny, szczególnie sprawy historyczne.
Które pytania?
Yy, dotyczące okresu międzywojennego i wojennego. Bardzo trudny test.
A aktualne?
Pierwszy raz jestem, syn jest drugi raz.
A jak pani poradziła sobie z aktualnymi wydarzeniami?
Myślę, że dobrze.
W przerwie na sprawdzenie wyników publiczności zgromadzonej w Kieleckim Centrum Kultury zaprezentowała się Magdalena Tul, reprezentantka Polski na tegorocznej Eurowizji. Po występie piosenkarki już wszystko stało się jasne. W kategorii V I P taką samą ilość punktów zdobyły Magdalena Kusztal, dyrektor Kieleckiego Centrum Kultury, oraz Magdalena Orszula z Kina Helios. W drodze losowania statuetka powędrowała do Magdaleny Orszuli. Najlepsza w kategorii otwartej okazała się Emilia Maciejczyk, która zdobyła trzydzieści osiem punktów na czterdzieści możliwych. Za zwycięstwo otrzymała laptopa i drukarkę. Organizatorzy rozdali również inne atrakcyjne nagrody, a wśród nich były wycieczki do Brukseli czy roczny kurs nauki języka angielskiego.
Oto ta wyjątkowa złota.